Przekazuję głos pani y, doktor Dorocie Sienkiewicz.
Dobrze, bardzo dziękuję. Postaram się mówić szybko i przesłać te informacje Państwu. Proszę Państwa, ja jestem pediatrą, zaburzeniami rozwojowymi dzieci zajmuję się całe moje życie zawodowe, stąd takie spojrzenie rozwojowe na ten problem. Um, otóż każdy organizm rozwija się w pierwszych tygodniach życia, jest niezróżnicowany pod względem płci. Zróżnicowane gonady rozwijają się w okresie embrionalnym około szóstego, ósmego tygodnia życia i potem determinują dalszy rozwój w kierunku określonej płci, ale także z całym bogactwem dalszego różnicowania, nie tylko anatomicznego, ale także emocjonalnego, psychicznego i rozwoju umysłowego. Po porodzie te cechy stopniowo się ujawniają, nabierają wyrazistości. Oczywiście nie mówię tutaj o zaburzeniach genetycznych, zaburzeniach chromosomalnych, które mają swoją określon-, swoje określone objawy. I tak jak inne narządy, stopniowo rozwijają się gonady, a także dojrzałość seksualna i potrzeby w tym zakresie. Myślę, że każdy rodzic, który jest dobrym obserwatorem, to widzi, bowiem na przykład u trz-, u dziecka między trzecim a ósmym rokiem życia to jest okres imitacji.
Jest zajęta jedna. Zajęta. Tak. Ten gościu, co obsługuje kamerę, to tu siedzi.
Dzieci naśladują zachowania dorosłych rodzi-, rodziców i nie jest to dowód jakiejś deprawacji czy zaburzeń, czy przedwczesnego dojrzewania.
Ale już kończymy, już masz słowo.
Edukacja seksualna w tym wczesnym okresie jest więc w gestii rodziców, w ich zachowaniu, w rozmowach na ten temat. W następnych latach wzrasta to za-, zainteresowanie seksualnością i ten temat musi być przedstawiany nie tylko z punktu widzenia biologicznego, anatomicznego czy też fizjologicznego, ale także odpowiedzialności za drugą osobę, wartości moralnych, pracy nad sobą, pracy nad, so-, nad swoją wolą, także zagrożeń typu nastoletnich ciąż czy też chorób wenerycznych. Ale to jest u-, ujęte w przedmiocie wychowanie do życia w rodzinie, który jest przedmiotem w tej chwili nieobowiązkowym, a mimo tego wielu nastolatków, wiele dzieci korzysta z tych zajęć, bo jest to potrzeba zrozumienia i potrzeba, y, jakby wyrobienia sobie stanowiska w, w tej grupie w ogóle nastolatków. E, oczywiście dostęp do internetu, dostęp do treści pornograficznych jest bardzo łatwy i wiemy, że pierwsze kontakty z tymi treściami mają dzieci już w jedenastym roku życia. Ale to tym bardziej powinno wszystkich mobilizować do ochrony i do przedstawiania prawidłowych wzorców w tym zakresie. I teraz, aby rozwój dziecka przebiegał harmonijnie, powinno się za-, rozwijać zainteresowania w bardzo wielu różnych kierunkach, czyli artystycznych, sportowych, wiedzy o świecie, e, kulturalnych, historycznych, językowych, przeróżnych. I wtedy jest szansa na zrównoważony rozwój, na dojrzewanie dziecka w całym spektrum jego możliwości. Na marginesie oczywiście zwrócę uwagę, aktualne treści pokarmowe są zmieniane, usuwane, wiele informacji. Dodatkowo jest wdrażana edukacja włączająca, co wszystko obniża poziom nauczania i ogranicza tym samym rozwój dziecka. Teraz propozycje edukacji zdrowotnej, a w tym edukacji seksualnej Ministerstwa Edukacji, które podąża za wytycznymi w osiemdziesięciu procentach prywatnej organizacji, jaką jest, jaką jest Światowa Organizacja Zdrowia, fiksują bardzo silnie myśl dziecka na sferze seksualnej w sposób obsceniczny i egocentryczny. Materiały, które tam są zawarte, są niedostosowane do wieku i potrzeb dziecka czy nastolatka, zawierają treści wypaczające psychikę dziecka, będą prowadzić do jej zaburzeń już w wieku dziecięcym, zachwiania poczucia tożsamości, zachowań ryzykownych, o których mówiła pani doktor Jarczewska, depresji, autoagresji, agresji w stosunku do, do innych osób. To, co zwróciło moją uwagę, rzeczywiście jest coraz więcej dzieci z A D H D czy z autyzmem i u nich, jak widać z badań, to ryzyko jest jeszcze większe. Ja nie mam wątpliwości, że rozmowa na forum klasy na intymne tematy będzie koszmarem dla wrażliwej osobowości nastolatka czy dziecka. Tak, nie wszyscy dojrzewają w tym samym czasie, te potrzeby są bardzo zróżnicowane. I w związku z tym jestem przekonana, że będzie to bardzo silny, przewlekły stres. Uważam, że jest to świadome krzywdzenie dziecka, które powinno być karalne. Czy mamy w Polsce dostateczną ilość psychologów, psychiatrów dla dzieci? Oczywiście nie. No i te tematy są ostatnio poruszane, są, odbywają się debaty, debaty w tym zakresie. Czy pomoc uzyskają rodzice? Bo nie wszyscy rodzice potrafią rozmawiać o seksie, o seksie z dziećmi, z nastolatkami, tak, w tym okresie dojrzewania. Więc nie ma takiej pomocy, więc może Ministerstwo Edukacji tą białą plamą by się zajęło. <clears throat> I teraz jeszcze jeden króciutko inny aspekt, mianowicie to, co mówiła pani doktor Jarczewska, to, co wynika z doświadczeń, ta sytuacja, ta edukacja seksualna będzie prowadziła do przewlekłego albo ostrego stresu. Taki stres może powodować wiele zaburzeń somatycznych, wiele chorób. Jest taka dziedzina, która się dynamicznie rozwija no już od jakiegoś okresu, to jest tak zwana psychoneuroimmunologia, która pokazuje i udowadnia ścisły związek pomiędzy tymi układami i narządami, czyli psychika, układ neurologiczny, układ immunologiczny, układ endokrynologiczny, a potem dalsze części naszego, naszego organizmu. Jest to ta nauka, psychoneuroimmunologia jest takim najbardziej holistycznym podejściem do organizmu człowieka w współczesnej medycynie klasycznej. I stąd presja, zaburzenia psychiczne, depresja, lęki, zaburzenia osobowości generowane przez proponowaną edukację zdrowotną mogą odbić się na zdrowiu dzieci i powodować przeróżne choroby. Aktualnie problemem zdrowotnym wieku dziecięcego jest narastająca liczba chorób przewlekłych, z którym, z którymi medycyna nie bardzo potrafi sobie poradzić. Więc wystarczy nam, że mamy w przeciwieństwie do dwudziestu pięciu krajów europejskich obowiązkowe szczepienia zdrowotne, szczepienia, gdzie do, w pierwszym roku życia, tylko przypomnę, jest dwa, dziecko dostaje dwadzieścia sześć antygenów, które to szczepienia dają osłabienie układu odporności, odpornościowego, różne zaburzenia neurologiczne. Wiem to z własnej praktyki codziennej od dziesiątków lat. Edukacja seksualna w proponowanej postaci jest to kolejny obowiązek, e, następne działanie na szkodę całego pokolenia dzieci polskich, zaburzające ich prawidłowy rozwój psychofizyczny, który może odebrać możliwość tworzenia prawdziwych więzi międzyludzkich, pełnego rozwoju osobowości dziecka i zdolności intelektualnych. I na to nie ma mojej, naszej zgody. Bardzo dziękuję.